Brawo, cieszę się bardzo, że jesteście.
Chciałoby się zapytać tej mojej posłudze, czym jest namiot powołania. E, mogę powiedzieć, jest to miejsce nie tylko informacji, miejsce zatrzymania, miejsce zastanowienia się, no i nade wszystko miejsce modlitwy. E, ogarniamy tych wszystkich, którzy nie tylko przychodzą do nas, ale którzy nas mijają, e, którzy są tutaj, ale którzy są i daleko. E, ogarniamy chłopców i dziewczęta. Myślimy w tej swojej posłudze i o rodzinach, ponieważ z rodzin zaczyna się to miejsce, źródło zatrzymania, ale i odpowiedzi temu, który powołuje.
Myślę, że to jest cudowne miejsce, że ten namiot powołaniowy tutaj jest, ponieważ wszyscy jesteśmy powołani do świętości, ale najważniejsze w życiu jest odnaleźć swoją właściwą drogę. I tak jak w młodości ludzie młodzi, żeby się zapoznać, muszą gdzieś nawiązać jakieś kontakty. I to samo w namiocie powołaniowym, raz, że można zapoznać się z rozmaitością dróg dążenia do świętości w Kościele, to dodatkowo jeszcze można też nawiązać jakiś osobisty kontakt.
Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. Zatrzymują się u nas ludzie z różnych powodów. Zatrzymują się dlatego, że się zastanawiają. Zatrzymują się, bo chcą otrzymać jakieś światło na swoje pytania, ale zatrzymują się, bo proszą o modlitwę. I zatrzymują się po to, żeby zwyczajnie zapytać się nie tylko może o powołanie, ale zwyczajnie o taką prozaiczne życie. Czy rzeczywiście warto? Czy rzeczywiście ten trud mój podoba się Panu Bogu? My często staramy się mówić i podtrzymywać tych wszystkich ludzi, którzy przychodzą, zatrzymują się, pytają, że dobrze, nie tylko, że dobrze, że jesteś, ale Bóg cię tu wezwał poprzez Maryję i ona czeka.
Ważne jest to też, że, że jest to namiot dla wszystkich ludzi, i dla, dla młodych, i dla starszych. Każdy ma swój czas i nawet zastanowienie się, zapoznanie się. Często ludzie, spotykamy ludzi, którzy mówią, no nie wiedziałam, że jest aż tyle zgromadzeń, czy, czy, czy te zgromadzenia zajmują się tym, czy, czy mają inne zadania, chociażby o, o, o charyzmatach poszczególnych zgromadzeń, ale też jest możliwość modlitwy za powołania, być może rozmowy, modlitwy w jakichś intencjach, którzy tutaj przychodzą.
Powołanie jest to tak zwyczajne wezwanie do tego, co jest dla nas tajemnicą, a jednocześnie takim wezwaniem do przekazywania największej prawdy, największej miłości i największego sensu.
No, powołanie to jest dar. Jest to, jest to, wydaje mi się, że jest to coś, kto, kto każdy, że każdy z nas ma powołanie. Natomiast odkrycie powołania jest takie istotne. Nie, może nie tyle, nie ma znaczenia, do, do, czy to do rodzin, życia rodzinnego, czy do życia zakonnego, czy, czy jeszcze innego życia. Natomiast ważne, żeby odnaleźć w swoim życiu powołanie i iść za tym głosem.
W swoim życiu nie miałam namiotów, ale miałam wspaniałych kapłanów. Kapłanów, którzy mnie uczyli, którzy ukazywali swoim życiem piękno, piękno życia dla Pana Boga. I chyba to słowo, które do mnie dochodziło, ono mnie też zatrzymywało, ale ja od tego słowa też uciekałam, tak trzeba powiedzieć. Nie chciałam tak za bardzo się modlić też o powołania, bo uważałam, że mają się modlić ci, którzy są powołani. Ale okazuje się, że kiedy usłyszałam podczas homilii, że słowo proście Pana żniwa jest skierowane nie tylko do kapłanów, do sióstr zakonnych, ale jest skierowane to słowo do każdego ochrzczonego. No i się wzięłam za robotę.